Jeszcze poczekajcie. Halo, halo?
No cześć, dzwoniłaś.
Tak, Andrzeju, dzwoniłam do ciebie, bo mam dla ciebie niespodziankę, ponieważ były twoje urodziny i w Lukli mamy taką akcję, piosenka dla ciebie.
No, co tam?
I nagrywamy to, jest to improwizowana piosenka i jeżeli teraz podasz tytuł, to to będzie dla ciebie taki prezent, jak uda mi się to zrobić, of course.
Tytuł?
Tak.
Rodzina.
Rodzina. <laughs> Dobrze.
No, <laughs> może być. Ja zupełnie zaimprowizowałem teraz.
Dobrze, to... Dobra, to ja też zaimprowizuję za chwilę dla ciebie i wkrótce będzie to do odsłuchania na naszym YouTubie, na kanale Lukli.
<laughs> Okej. Dobrze. Dobrze.
No.
Bardzo dziękuję w takim razie, dziękuję.
No to trzymaj się.
Dobrze.
Pozdrawiam cię.
No to dzięki, na razie, to pa.
No hej, pa.
Cześć.
Moja rodzina, matka i dwóch synów. Chciałbym czasem wieczorem sam przed telewizorem, ale Antek biega i krzyczy, Franek ciągle ryczy. Matka żąda uwagi, nie mogę kłaść na to lagi. Chciałbym grać na komputerze i pić piwko, grać w żołnierze. Chciałbym strzelać czołgami, lecz się wloką, wloką z mamami. Franek, Antek, szkoda. Gdzie jest jej uroda? Kiedy ją poślubiłem, w szczęśliwości żyłem. Teraz wiem, że rodzina moja pozbawia mnie Grania w Iowa. Dobra. Koniec. Było to bardzo trudne, ale...
No i spoko, bo to poszło longiem, Sławoj.